Myślicie, że jesteście Bonzo.
That a pimp. That a pimp, pimp, no. That a pimp named Slick. That a pimp, a pimp. That a pimp. That a pimp.
Ben, zapraszam nas na mój kanał, zasubskrybujcie, łobaben, tego typu, witam, witam, tego typu, tutaj Bonzo, łobaben, wasz ulubiony youtuber tego typu, bardzo się cieszę, że udostępniacie tego typu, no, mam nadzieję, że będziemy zajebiście dobijać kanał tego typu, bardzo się cieszę, że coraz więcej, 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 więcej. No, słuchajcie, widzowie, to od was zależności, nie ode mnie, ja się staram, wy musicie pokazać tego typu, wow, wow, wow. Taka jest pata, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. <laughs> Witam, witam, tego typu, witam wszystkich, widzowie, jak tam w ogóle pogoda u was, o. No. Ja wiem, wiem. Trochę, jak to się mówi, troszkę jakby posypało inne rzeczy. No. No ale co? Moment będzie tylko tam kilka dni jeszcze, no i ma to wszystko znowu odpuścić. Nagłe ocieplenie temperatury. No, tak jak mówiłem, no widzowie, no. Że tak, tak. Ludzie straszą w tych wiadomościach, niewiadomościach, tych gazetach, że o, może nie w tych miejscowościach, tak, świętokrzyskie, śląskie, to tak, to może faktycznie tam, faktycznie, bo tam zawsze było i jest tego typu. Tam było zawsze i jest i będzie, bo to jest taka, tak. Ja nic nie mówię, ale słuchajcie, no, nie ma co tego, jak się mówi, widzowie, nie ma co płakać. Chociaż trochę fakt, że teraz to wszystko te bakterie, to wszystko to są odporne na takie temperatury, że no, lepiej nie mówić.
I to wszystko jest tak odporne już. No, dziwicie się, bo ja to się widzowie nie dziwię. Że to wszystko jest odporne teraz. Właśnie. No. <laughs> Jak się mówi, no. Nic nie zrobimy. Więc przecież no, musimy, jak się mówi, żyć z tym. Dziękuję, że byliście wczoraj na moim live'ie. Bardzo się cieszę, mimo tego. Widzowie, bardzo się cieszę. Byliście, że trochę krótkie, bo krótkie, no bo też wczoraj załatani byliśmy trochę, te sprawy załatwialiśmy swoich, tego wszystkiego. No to też jakby, no widzowie, powiem wam tak. Jak mam czas, to coś tam nagram, czy odpalę live'a, czy tam coś. To jest wszystko jakby no tego. To nie jest tak, jak to wy to widzicie, oto wy to tam w domach nic nie robicie prawie, można powiedzieć. Bo to rodzice za was to wszystko robią. A ja mam rodzinę, założyłem rodzinę. No to trzeba się trochę jakby się do tego robić. Właśnie. To nie jest tak, jak to wy myślicie, że a takie to pierdolnie i robi live'a, czy robi tam, nie wiem, filmy. Nie, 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 nie. To nie na takiej zasadzie życie polega. No, widzowie, życie polega na innych zasadach. Jak ktoś nie zna zasad życia świętego, to nie wie, co to jest. I tego typu. Ja też mam swoje życie prywatne. Nie muszę wszystkiego pokazywać wam. O, tego zacząć. Bo wy się buntujecie, że ja wam nie pokazuję. Z jakiej kurwa paki mam coś pokazywać wam? Z prywatności. Nie mam. Nie ma. I nie będzie. Nie ma chuja we jak się mówi.
Słuchajcie. A, nie wiem, czy skapnęliście się, czy dopiero zatrudniliście na ten temat, dlaczego mam tą koszulkę. No właśnie. Ale <laughs> nie wiem, czy się skapnęliście, czy nie. Właśnie ja wam nie odpowiem na to jakby pytanie. Widzowie, musicie sami sobie jakby analizować i przemyśleć. I się grubo zastanowić. No. Ja wiem, że dzisiaj jest piątek. To ciekawe, czy dzisiaj będzie live'a robić, czy jest w pracy, rzekomo w pracy, czy po prostu no wstydzi się po tych swoich urodzinach w tym klubie. Albo będzie miał znowu wymówkę, że jest zarobione, że nie ma czasu. A może tak być, tak ja wam tłumaczę, że może wstydzi się tego wszystkiego i no może trochę czeka, jak ucichnie sprawa, trochę, nie wiem, takie jest jakby widzowie moje zdanie na ten temat. Mogę się mylić, bo to każdy ma swoje zdanie, ale no tak jakby instynkt mi się załącza, że może to tak być, a nie musi. No to jest jakby, no widzowie, no moje zdanie na ten temat. Po prostu. A zobaczymy. Jak się mówi, zobaczymy, pożyjemy. Właśnie. Słuchajcie, pamiętacie, co ja wczoraj mówiłem na live'ie? Czy nie? To zaraz wam przypomnę, poczekajcie się. Zaraz wam przypomnę. Zaraz przypomnę wam. Tak, ja tutaj przecieram trochę, bo jak się gotuje, to wszystko siada. Wszystko siada. A nie lubię, jak jest brudno w domu. Tak jestem nauczony, trzymam się zasad takich, jak zawsze się trzymam i będę się trzymał. Ja tego nie lubię.
Ma być czysto i ładnie, a nie brudno, syf, tak jak tu u was w domach tak jest. Że przez tydzień gary nieumyte, wszystko leży i muchy nie plęgą się i inne rzeczy. Palce nie kiwniecie, żeby to chociaż umyć. No właśnie. A ja coś takiego nie robię. Wręcz przeciwnie, to ma być czysto, a nie brudno. Voila. Do domu. Wracając do tego tematu, co ja jakby wspominałem wczoraj na live'ie. Przypominałem wam, że od wczoraj jest taka zasada, że robimy coś takiego, że jak się skończy ten cel, który jest, zostawiamy te pieniądze, robię pasek, nie pisząc na jaki cel, bo to nie ma sensu. Kto będzie tam wpłaci tam donata da, to da, a kto nie da, to chuj mu w dupę, jak się mówi. Mi to jebie, jebie, jebie na to, jak się mówi. I z tych pieniędzy zebranych coraz więcej, więcej, to kupimy jeden zamachem biurko gamingowe, to jest raz, farbę do kuchni, pędzle, wałek, grunt. Licząc tutaj z malowaniem, liczyć to będzie 135 zł kosztuje farba deluxe odporna na wodę, czyli zmywalną. 135, 140, wahające w zależności w sklepie. Wystarczy 15 litrów. Spokojnie, spokojnie. Bo przeliczałem to A zawsze jestem nauczony, zawsze muszę mieć w zapasie. Dlaczego tak robię? Z tego powodu, że po pomalowaniu, wyschnięciu farby wychodzą jeszcze poprawki, czyli naloty, które przyświty, naloty, zależy jak to kto mówi. I trzeba to lekko jeszcze podmalować. Ale jak to farba wyschnie, wchłonie. Tak, tutaj w pokoju robiliśmy, tu musiałem poczekać, a ta farba Deluxe, nie Deluxe, tylko Dulux, faktycznie ona szybko wysycha. Ona bardzo szybko wysycha i powiem wam, że zajebiście wchłania i zajebiście się nakłada. Widzowie, nigdy jakby nie miałem do tego jakoś problemu pistoletem, czy wałkiem, czy szczotą, znaczy jak to się mówi, no tak się chciałem z głowy, pędzlem. Nigdy jakby to do tego nie miałem problemu, nakładało się, rozbijała się ta farba, rozciągała się pięknie i nie ma problemu. No ale liczysz tak granicę tego, to liczysz, przeliczając tak z tego wszystkiego, no to około liczysz 600, 650 zł granicy. Bo to no po 15 litrów to wystarczy, bo przeliczając na to wszystko, to jeszcze mi wystarczy na sufit na spokojnie i na jak będę dom takim przyświty. I jeszcze mi zostanie. To słuchajcie, to spokojnie tego. To jest właśnie sztuką myślenia, sztuką myślenia i analizacji. I tak właśnie zrobimy. Jakbyśmy zebrali tą dużą kupę pieniędzy tego, to jeden zamachem to byśmy kupili biurko gamingowe, to jest pierwsze, do malowania farby, cały ten zestaw farby, folia, to wszystko do malowania. I bym live'a zrobił z malowania, tak było, nie raz, nie dwa robiłem, tego typu.
I jeszcze na jakieś tam, jak zostanie jeszcze sporo pieniędzy, to jeszcze się dokupię jakieś pierdoły, jakieś rzeczy jeszcze może do kuchni, tego. Też tak by, no, widzowie, trzeba rozplanować. Plan działania pracy, pierwsze promo i działanie pieniędzmi, zarządzanie pieniędzmi. Bo tak analizowając to wszystko, nie będę się rozdrabniał, jak było kiedyś, że zbieramy na to, ja pokazuję, później na następne rzeczy. Po prostu jednym zamachem to zrobimy i po prostu ja się nie będę bawił poligonami tego, później gdzieś to połubię, a tak to jednym zamachem jakby tutaj coś bym sobie spiął dokumentację czy paragony, że na tyle i tyle poszło całym hurtem tego i jest git majonez. No właśnie, na ten temat. I dlatego jakby do tego jakby się właśnie bym się dopasował. Ja wiem, że teraz to wy będziecie się wściekać, nie będziecie specjalnie wysyłać donate. Ja zdaję sobie sprawę, nie od dzisiaj kurwa was znam. Nie od dzisiaj. Tylko osoby, którzy robią łaskę, to z siebie robią frajerów. Niedojebów w prywatnym życiu. Bo tutaj narzekacie, że o, chcecie wpłacić tego, później kurwa nie i tego. Mi nie robicie szkodów. Ani przykrości nie robicie. Tylko innym robicie. Innym to kurwa robicie. Bo nie umiecie jakby otworzyć powiedzieć. Nie, nie będę wpłacał. A może tak, a może strach, a może owako. Tak działacie, no, na tego. No i dlatego jakby tego. Ja rozumiem. Ja tam mam wasze zacianki w dupie. Jak wy macie nas w dupie zaścianki, tak udowodniłem, pokazałem. Nagrywki porobione, płyta jest. Ale to dopiero po nowym roku dostajecie. No coś kurwa, jest za coś i nic to was kurwa jeszcze nie nauczyło? Że lepiej nie zaczynać ze mną? Jakoś na komputer szybko zebraliśmy, ale na takie pierdoły jakoś kurwa licho wam idzie, tak jak frajerstwo.
Nie dojeby życiowo. Ja rozumiem, że ja wszystko rozumiem, że na przykład jest kryzys pieniędzy, bo to wszystko idzie w górę, wszystko rozumiem. Dobrze. Ale no, jak już zaczynacie się mówić, że pomożecie, że jesteście fanami, fankami, że kochacie nas, tego, to pokażcie. No właśnie. A wy to tak kurwa tak pokazujecie. No właśnie. No to ja też wam pokazuję. O tak i całujcie mnie w dupę. No coś jest za coś, no. Wy chcecie złot, chcecie płyty, chcecie coś. Tylko tyle wam stać. Robię tak samo jak wy. Identycznie. Jakie jest to uczucie teraz? Że ja was zlewam. To już dawno byście tą płytę dostali. Byście się fuj cieszyli. A tak? Prosicie się jak jebane, pojebane ludzie, którzy kurwa proszą się, błagają na nogach, na kolana, Tiger. No, tak się zachowujecie. Tak, no. Ja nie mówię to widzowie po złości, bo to nie o to mi chodzi. Tylko szczególnie wasze głupie podejście do takich ludzkich rzeczy. Właśnie. Dlatego mówię, no wasze zachowanie, wasze podejście do nas, ja też zlewam. Mam na to wyrąbane i tyle, no. Pójdziemy sobie do kina, pójdziemy sobie gdzieś coś załatwić, a mam was w dupie. O. Ja się nie przejmuję, czy będzie live, czy nie. Mam na to wysrane. Ja mam na to wysrane, wyrąbane. Ja po prostu nie przejmuję się wami. Mam na to w pisie, w chuju. Zobaczcie, ile jeszcze mam. No, jeszcze mi zostało. Jeszcze zostało. Nie tego. No, 300. Tutaj 400. Nie.
No jest. Widzicie. Dobra. To już wiem, co dzisiaj rozplanujemy sobie. Po prostu to jakby was to boli, że ja was nie słucham. Że ja was nie słucham i że mam na was jakby wysrane. No bo ja mam was słuchać, jak wy macie jakby głęboko w dupie. No przepraszam bardzo, ja wam tłumaczę. Staram się wam objaśnić na live, czy tam tego, wy to macie wysrane. No to miejcie dalej wysrane. Tylko robicie sobie frajerstwo. I ciota, i frajer, niedojeby, zjeby. I dlatego tak żyjecie. Macie takie zjebane życie, że aż łezka w oczach wam się kręci. Jak widzicie, że nam się w życiu dobrze układa. No ale cóż, no. Takie są fakty, które sami sobie robicie. Ja tam powiedziałem, że ja się przejmować wami nie będę, bo to nie ma sensu. Wami się przejmować i własne, robicie dobrze, robicie tego. Widzicie, może kiedyś się buntowałem przeciwko wam, tego, wkurwiałem się, a teraz to mamy zaku, mamy wyrost, wysrane tego. Jak mi się chce, to odpalę live'a i kiedy mi się nie chce, mam na to wysrane. Nikt mi nie będzie mi rozkazywał, że masz robić, bo my nie mamy co oglądać. Jak nie macie, to weźcie się za naukę. Będziecie dwa razy mądrzejsi. Chociaż poćwiczycie swoją pamięć, to wszystko, mądrość swoją.
A nie mądrością się... Tylko ja to się zastanawiam. Wy to się kurwa mądrujecie na forach, na jakichś tam kurwa stronach. A dlaczego się tak nie mądrujecie do rodziców swoich? Bo boicie się, że nie dostać pierdolu. Bo dopiero byście mieli śliwy po to oczami. Wróg pas na dupę i inne rzeczy. No? Co? Dlatego się boicie. Jakby. Żeby się nie postawić. Hmm? Ale do mnie to nawalacie, czy to kobry. No i co z tego wychodzi? Powiedzcie mi, tak szczerze. No. <laughs> Błazny jebane jesteście i tyle. No, taka jest rzeczywistość. Ale cóż, no jak lubicie być błaznami, to bądźcie, no. Ja tak tam psie ryba, właśnie mówię. Tego typu. Ja się tam przejmować waszymi się nie przejmuję i nie będę się przejmował, bo to macie takie skurwysyństwo, że wejść tylko do waszej chaty, zobaczyć wasze zachowania i w ogóle stylówkę to... O! Aż... Ja już nie raz, nie dwa takich łebków widziałem, którzy tak się pocofali, a w domu syf, Gomora i inne rzeczy. Tak. Sobie. A każdy z was nie powie to w realnym życiu. I to jesteście takim pizdami, że no, to każdy powie. Normalnie chłop, człowiek, o, bardziej bym to liczył. Człowiek to by powiedział, ale jesteście zjeby, ja pierdolę. Nie dojeby, kurwa. Pizdy, frajerzy. Tak. To was boli, że ktoś wam to mówi. A wy chowacie piasek, głowę w piasek i chuj. <laughs> A ja nie.
Voila, jak się mówi. Chyba to wszystko z mojego gadania i tak to w dupie będziecie mieli, to miejcie dalej. Ja to tam, mi to tam rybka. Rybka i powiewa mnie to. Róbcie dalej. Sprzedawajcie się jak kurwy uliczne. Dalej. No to będziecie kurwami aż do śmierci. Ale to już jakby wasza sprawa, nie moja. Chcecie się sprzedawać, to sprzedajcie się dalej. Tak. Taka jest prawda. I nie ma tu przebacz tego typu. Ach. Cóż. Jesteście najmądrzejsi, a w życiu pizdy. Nieudane pizdy. To po chuj na świat się wychodziliście. Mogliście zginąć. I tyle. A nie się wynurzać na świat. Ktoś kazał wam się wynurzać? To powiedzcie, sami się wynurzyliście. Nie mówię o wszystkich, o tych debilach, którzy tak się faflują. Voilà.
Komentarze są niezłe o mnie.
Slick back.
No, no, slick back.
That's what I said. Slick back.
No, nigga, slick back.
That's what I said. Slick back.
No, no, slick back.